Okej, witam wszystkich serdecznie. 8 styczeń, 21:17. Nadeszła ta chwila, kiedy trzeba otworzyć sobie wydropione w ciągu 7 godzin 530. No i właśnie tutaj Lidzia biega obok mnie. <laughs> Halo Lidzia, pokaż cycki.
Trzepnę zaraz.
Ale w tej stalówce ładne masz cycki.
No wiem. Też mi się podobają.
Mi też. No więc okej, otwieramy 530 małży. Zaczynamy. Z 30 małży wypadła tylko jedna biała perła.
Lecimy dalej.
0 małży po 30 kolejnych. Małży pereł.
Czekaj, ja cię pobłogosławię. Którą postacią otwierasz?
Xalenem. Kurwa, jaki żal, ty.
Czekaj, pobłogosławiłam się.
O, czerwona się pojawiła. Dwie czerwone. O, czerwona jest tu najpotrzebniejsza, bo w sumie czerwona to, wiesz, małe prawdopodobieństwo, że ci wejdzie, bo jest tylko 40 czy 30% na ulepszenie, 30.
No, jakoś tak.
O, druga biała perła. Otworzyłem dokładnie 120 małż. O, niebieska.
No to 5 na razie, tak?
Tak, nie, 6. O, dwie niebieskie, trzy białe i dwie czerwone. Jakbym chciał zarobić, to mógłbym fajnie zarobić. O, 4 niebieskie.
<laughs>
5 niebieskich. Filmik będzie trochę długi. <laughs>
Tyle może.
Trudno, ale chociaż jeden filmik długi, ale porządny, bo jest przynajmniej co oglądać. <laughs> Taką porażkę. 530 małż i tylko parę pereł.
<laughs>
Tylko wiesz, nie otwieram szybko, bo gościu mi mówił, że jak otwierasz na przykład z 10 małż w jednej sekundzie, no nie? Tak szybko, to zawsze ci wypadnie kawałek kamienia. Jak robisz w odstępach czasu, to zawsze jest prawdopodobieństwo, że ci wypadnie ta perła. Kurde, nic w ogóle już nie dropi.
Zmień może w drugiej.
Czerwone nie chcę w ogóle dropić.
Przełóż dobrze w drugiej stronie.
O, 3 niebieskie.
Wiesz, podobno są różne patenty.
7 białych, 3 czerwone, 5 niebieskich.
15 na razie w takim razie.
6 niebieskich. Będzie jak ulepszać. Fajnie. Chyba że ci stalówkę robimy do 9.
Nie, nie, nie.
Dlaczego?
Innym razem.
Dobra, pierwsza seria 250 małży została otwarta. Jeszcze zostało 280. Tak więc jeszcze tą 30 teraz otworzę. Czerwone, żeby mi dropły, kurde. Tak jeszcze z 5 czerwonych.
Tyle.
Nie śmiej się. A dupa. Jedna tylko biała z 30 małży. I zaczynamy kolejną 250. 250 małż. Szli ładnie się przedstaw przed milionami słuchaczy.
<laughs>
No jak widzicie, na razie jest
Obawiam się, że już nie muszę.
lipa z dropem. Strasznie słabo czerwone i niebieskie perły dropią.
W poprzednich dwóch filmach.
W sumie mogłaby jeszcze czerwona. Proszę?
Mówię, że po poprzednich dwóch filmach obawiam się, że już nie muszę się przedstawiać.
Idź po barszczyk.
Tak, <laughs> zaskoczenie zupełnie.
Kurwa, czerwone w ogóle nie dropią. A Lowisa tutaj dalej stoi.
Stoi, stoi.
Chyba się jej nudzi. To nie no żal, żeby tak mało czerwonych pereł wydropiło. Ale spokojnie. Jeszcze mam 170 ponad pereł. Pereł, kurwa, małży.
Małży, małży, małży.
Jest czwarta czerwona. Jeszcze 140.
<laughs>
Komuś się to nudzi, to strasznie, prawda?
Nie, tu odczyniam czary. Nie widzisz? Czaruję.
Nie widzę.
Czaruję, czaruję, czaruję.
Angelina Jolie. <laughs>
Tak, tak, biedna, jaką metamorfozę przeszła. <laughs> W kiepską stronę.
Ja też mam ten marmur. Chcesz? To ci mogę dać.
No nie, dziękuję.
No ty mi tylko dziękuj. Ty mi tylko dziękujesz, dziękujesz. Odrobisz
Wiesz, jestem dobrze wychowana jestem. Mamusia nauczyła.
No więc jeszcze mam 70 małż i kurde powiem ci, że jest lipa z dropem. Te czerwone najgorzej dropią.
Bo ich najwięcej potrzeba.
Właśnie.
No, majtki nie widać, na cieszynące. <laughs> Powodzenia.
Co powodzenia.
<laughs> To jest...
Co? Uwaga, 8 ostatnich. 5, 4, 3, 2, 1. Nie, nie mam już ani jednej. No więc powiem wam tak, że na 530 małży wydropiło mi 14 białych pereł, 13 niebieskich i tylko 5 czerwonych. Nie ma rewelacji, jeżeli chodzi o te czerwone perły. Patrz, jeżeli chcesz zobaczyć i chcesz, żeby to było udokumentowane, że no, że ci pokazałem.
Widzę, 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 widzę.
Więc jest kurwa lipa. <laughs>
<laughs>
No, tak więc jest na razie spoko, spoko, koko, euro spoko. No, więc na ten filmik to by było tyle, bo to tylko ten, potem będzie z ulepszania kadeków i tak dalej, i tak dalej. Tak więc, no, Lidia, możesz się tutaj serduszkiem pożegnać.
Mogę, mogę?
<laughs> Możesz. Pozwalam ci. To miało być tak.
Proszę. <laughs>
Gdy widzę Lidzię, to właśnie tak mi się chce. A gdy ona XP, to tak mi się chce.
Aż ty wredoto.
<laughs> Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o filmik.
Nie będę tego komentować, powstrzymam się od publicznych komentarzy.
Jest troszeczkę... Okej, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, bigbasse. Następny filmik, jak już zapowiadam, to będzie ulepszanie KD i wkładanie ich do zbroi płytowej czarnej magii dla właśnie córki mojego Ashivera, a także oczywiście ulepszanie tarcz i zmiana kadeków w zbroi płytowej śmiertelce, tak.
Biedny to śmiesznie stoi.
Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć, pozdrawiam, bigbasse. Tak więc witam po otwieraniu małż, taki dodatek oczywiście do filmiku. Ulepszamy tutaj dla Lidzi ten stal na plus 7, ponieważ mam dużo małży białych, tak więc stalóweczkę spróbujemy siepnąć w sumie na plus 7. Trzymajcie lepiej kciuki. Uwaga! Spalił.
O, to było.
Uwaga. Zrobił, dobra. Trzymaj.
Dziękuję.
Kurde.
To nie dasz rady.
Okej, dziękuję, dziękuję. A teraz poulepszamy tutaj tarczę. Spalił.
Zrobił. Spalił. Spalił. O, ten kutas. Spalił. Oj, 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 oj. Zrobił. Tylko 30% na ulepszanie, kurwa, na plus 9. Ale zrobił za pierwszym razem.
Masakra.
Patrz.
No proszę.
Daj tą stal, ulepszę na 8.
Matko i córko.
Dawaj. Póki mam dobre serce dnia dzisiejszego. Zrobił.
Wow. <laughs> Jupi, ja ciebie szczało na sam sieczą.
Tak więc do zobaczenia i do usłyszenia przy zmianie kadeków i wkładaniu do zbroi płytowej czarnej magii. Yo!